Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Miał być ostatnio film z kolegą, z tym Filipem Rida, ale nie pykło, bo chory jest, czy tam był. A dzisiaj coś fajnego, nowego, bo załatwiłem sobie nowy rower, znaczy nowy rower. Ramę sobie zmieniłem, ale i tak powiem tak, to jest enduro. Fajne, bielutkie. Tylko jest kilka rzeczy do załatwienia. To co? To chyba go wam pokażę, nie? To tak. O. Nie wiem, moim zdaniem to jest Giant. Przynajmniej mi się tak zdaje, bo tutaj było napisane Giant, nie? Będzie widać. Enduro. Tak, z przodu mamy Foxa 30, 32. Z przodu kierka, nie wiem, co to jest za kierka. Nie powiem wam, bo nie mogę ten. Najwyżej do opisu wrzucę. Damper idzie do wymiany, bo damper no ten jest gówniany, nie? No. Hebel z tyłu, jakieś Shimano. Chodzi na razie. Jest git. Model nie pamiętam. Gripy Odi. Mostek pewnie rometowski, bo też nie miałem napisu, ale zmienię sobie pewnie na Dartmoora, którego mam tu. O. Na ten mostek Dartmoora sobie pewnie zmienię, ale nie wiem. Zobaczę. Co tam jeszcze? Do przodu muszę hamulec, z przodu muszę hamulec dokończyć, bo to brakuje mi tarczy, zacisk mam z linką, tylko nie mam oleju i klocków, ale to się załatwi, kupi. To tak, stery tu są Neko, łożyska mechaniczne. Na razie git. Pedały Dartmoor Stream, korby Shimano jakieś, nie wiem, no name jakieś. <laughs> No to zacisk tam też Shimano. Siodełko mam. Kurde, gdzieś tu pisał, co to za siodełko było. No, tam tu jest zawalone. Ach, nie, no, nie. Kurde, no. Może podam wam w opisie te rzeczy, których nie wiedziałem. Tu muszę blat zmienić, bo jest za duży. A z powodu takiego muszę na chwilę teraz na takim jeździć przez ten damper, bo rama jest nisko i jak założę mniejszy blat, to tu będzie Obcierał łańcuch, nie? A i jeszcze muszę hak kupić nowy. Albo dorobić też, można w sumie. Zrobić hak. Blat z przodu zmienić. A to blat mam, tylko potem jeszcze damper. I z takich rzeczy, żeby się dało już nim jeździć, to tylko tu przerzutkę założyć. Mam przerzutkę Z. Blat, damper i tyle, nie? Oj. No dzisiaj pewnie się wybiorę nim przewieźć, tylko będę musiał łańcuch naszpanować trochę albo go skrócić, nie? Zobaczę. To co? Siema.